Natomiast Biden stał ze swoją żoną i obok Macron ze swoją. No i w którymś momencie przykucnął. Kto w domu starców opiekuje się starszymi osobami, to wie, że im się zakłada pieluchę na taką właśnie okoliczność i Biden na oczach kamer w środku imprezy przykucnął dwukrotnie, zrobił kupę do pieluchy i Jill, jego żona, wyprowadziła go, zatykając nos natychmiast w trakcie imprezy. Wojsko salutowało, no ona go sprowadziła ze sceny. I to jest facet, który trzyma guziki atomowe. No pewnie nie trzyma, ale to jest też sytuacja niebezpieczna, jeżeli formalnie te guziki należą do niego, natomiast cała ekipa go kryje, nie używa 51. poprawki do konstytucji, czyli niezdolny czasowo bądź trwale do pełnienia obowiązków, zostaje od władzy odsunięty za wiedzą wszystkich najważniejszych, czyli Kongresu, Senatu, no i władzę przejmuje wiceprezydent, po to jest, jaki by nie był. To Kamala Harris jest głupia, ale przytomna, natomiast Biden jest głupi, nieprzytomny i robi pod siebie w taki sposób, że już nie da się nijak się tego nie da ukryć, w związku z tym poniża też Amerykę, ale w tym przypadku Francję też poniża Ameryka, przysyłając kogoś w takim stanie.